Przeciw przemocy.
Od rana na specjalnie przygotowanych blejtramach, blaszanej ścianie baraku i chodnikach malowali swój manifest.
My walczymy przeciwko przemocy na ścianie.
Graficiarze z wielkim zaangażowaniem przemalowali na cieplejsze kolory policyjną nyskę.
Niech ta policja będzie dla ludzi kolorowa, niech każdy dostrzeże w policji różne barwy.
Niestety takie radiowozy nie będą w ramach akcji Małolat jeździć po Warszawie. Nie pozwalają na to przepisy. Graffiti to sztuka, to element młodzieżowej kultury, to bezpieczny sposób na rozładowanie agresji.
Jest niebezpieczne i tu podnosi adrenalinę, jest fajnie, jak się ucieka przed policją.
Dziś nikt nie gonił graficiarzy. Malowali legalnie i w szczytnym celu. Wiadomości też dołączyły do happeningu, malując na ścianie swój znak, czyli jak mówią graficiarze, tag.